Dzień dobry, tarot. Pomimo, że w niego nie wierzę, pomimo, że uważam, że nie potrafi przewidzieć przyszłości, to jedno muszę im oddać. Karty tarota mają niezły styl. I widziałem wiele różnych tarotów, które bardzo ładnie wyglądały, ale jeszcze nie widziałem żadnego z żabami. Tak więc bądźmy pierwsi i zróbmy najlepszą żabią talię tarota, jaką możemy tylko zrobić. Mamy 21 kart dużej arkany, jeśli dobrze pamiętam, że to się nazywa, bo jest jeszcze mała arkana, cokolwiek to znaczy i tam wtedy jest chyba z 58, to trochę za dużo. I don't know. Go. 16. Wieża, Dom Boga, to chyba jeszcze jest błyskawica, z tego co przepisywałem z Wikipedii. O co chodzi w tarocie? Bierzesz kartę i wymyślasz do niej lore. Są jakieś przypisane do nich znaczenia? Ja nie wiem, jakie to są. Mnie bardziej interesuje to, jak to wygląda. A wygląda to cool. Jako że to jest budowla, to pozwolę sobie użyć symetrii. Najpierw zbudujmy wieżę, a później dodamy do tego żaby, ok? Czy są tutaj fanatycy jakichś zamków i budowli średniowiecznych? Czy ktoś mi może powiedzieć, jak się nazywają, o właśnie takie coś? Blanki. A, okej. I one czemuś konkretnemu służą? Oprócz temu, żeby ktoś mógł zrobić no-scope'a? No, o to chodzi i w ogóle dzięki temu trudniej jest spaść. O, to ma sens. Jakbym miał być rycerzem, to wolałbym być łucznikiem. Zawsze w grach, tam gdzie się da, to z reguły jestem łucznikiem. Ale jakbym miał być rzeczywiście łucznikiem, to pewnie bym się spieprzył z tego. Jesteś po prostu samurajem, Pascal. Mogę być samurajem. Nie przeszkadza mi to. Bycie samurajem jest cool. Jak my chcemy tą żabę dodać? Mówiliście, że chcieliście ropuchnę, żeby spuściła swoje... Nie ma włosów. To nie opuści żadnych kłaków. Jęzor niech da. A, o, jest taka żaba z włosami chyba. No ale ona ma włosy na rękach i pod pachami, tak więc nie wiem, czy chciałbyś się chwytać kogoś za włosy spod pach. Jakbyśmy zrobili, że się opiera w taki sposób jedną ręką, tutaj by się wystawała, podawałaby jednocześnie swoją drugą rączkę, albo <laughs> jeszcze lepiej, trzymałaby się za ten jęzor, żeby aż tak nie bolało. Tu, tu, paluszek, paluszek, paluszek. Te oczy mi się nie podobają. Zróbmy, że ona ma trochę więcej tego jęzora, przez co musi stabilizować jakby linę. What the fuck? Co my robimy? Co ja robię? A wy podrzucacie mi jakieś dzikie pomysły. O, Jeszcze malutką koronę jej mieliśmy zrobić. Wiadomo, że księżniczka teraz. Zróbmy coś dzikiego. Jakbym tak próbował się złapać. Tak to wygląda. Niech ktoś screena mi zrobi. Tylko kciuka byśmy widzieli, bo on owija to wokół jęzora. A tej ręki nie byłoby tu i nie byłoby tu. Kopiujemy, obrócimy i oszukamy system. Mam pytanie, czy ktoś wie, czym jest takie coś, jak takie specjalne linki, które mają zaokrąglenia specjalne. To tylko pytanie. Co?
Parę chmurek. To jest cacy, to jest wieża. Numer 16, wieża. Idziemy dalej. Sprawiedliwość. Uuu. Po prostu żabie stopy w papuciach, kroksach na zwykłej wadze, takie do ważenia siebie. Nie. Nie będę robić stóp, no ale w papuciach. Nie. Feet are feet. I ludzie są dziwni i ty cały czas jak są stopy, to wypominasz. Do momentu, w którym się nie poprawisz, nie będzie takich rzeczy rysowanych. Okej? Bo mnie to trochę już denerwuje, jak robimy coś, no i nagle się stopa pojawi, nawet jeśli nie jest ważna i nagle ktoś stopy. Tak więc stop. Stop it. Get some help. Jestem dzisiaj w takim nastroju, gdzie będę gryzł. Chcemy ślepą żabę narysować? Żaba z opaską. Tak dyktuje tradycja, but you do you. Pamiętaj, tradycja to nic innego jak zmarli decydujący za ciebie. A co jeśli ta żaba miałaby takie ślepe ślepia? Nie, że opaskę symbolicznie, tylko takie oczy, które są takie sine, takie wiecie, takie biało-sine. Przystojny skalmar, ostatnio pomyślałem, co zrobić, żeby tak wyglądać. Bardzo dużo botoksu. Chcemy jej tutaj miecz taki zrobić. O! Dajmy jej cloak. Komu wysłać to, co wysłałem Pascalowi? Wiem, że Mikolo nie chce. Nie wiem, czemu pomyślałeś, że nagle jak Mikolo nie chciałby, to czemu ja bym chciał, czy coś. Czy spytałeś się mnie, że czy mogę ci coś wysłać? Tak, rok temu. <laughs> Ale to nie oznacza, że każdą rzecz możesz mi wysyłać na priv. Yo, Pascal, wysłałem ci zdjęcie pindola na priv, bo kiedyś powiedziałeś, że lubisz. Boże, że akurat moja mama poszła do łazienki. Dzień dobry, mamo Marty. <laughs> Lurkowanie to sztuka jednak, co nie? Wszystkim, którzy nie odzywają się na czacie i lurkują, macham siemanko. Nawet jeśli się nie odzywacie, to nadal cieszę się, że tu jesteście. Nie musicie się zawsze odzywać. Dobra, to chyba pani Justice. Kręcimy, co wypadnie. Diabeł. Wypadł diabeł. Diabłem wiecie kto jest. Będę siedział cicho, żebyście próbowali odgadnąć podczas rysowania dalej. Trafiła ci się odwrócona karta tarota. Jak ona wychodzi i jest odwrócona, to też co innego? Nieważne na co z jakiej strony spojrzymy. Dla jednej ze stron może być odwrócone, a dla drugich nie. Nie umiem ptaków rysować, ale mam nadzieję, że ten wyjdzie. Bocian jest diabłem, tak jak to Mikolo odgadł. Bocian jest diabłem wśród żabiego świata. Ciesz się, kiedy w nocy słyszysz kle, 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 kle. Te łapki są takie niezgrabne, bym powiedział. To wygląda jak potężny Moltres. Dorabiam jakiś dymek czy coś, żeby był cool. Dymki to startuje jak rakieta kosmiczna, co nie? Ale jak to fajnie wygląda. To jest nasz diabeł. Diabeł 1.
Lecimy. Koło fortuny. Wow, niemożliwe. <laughs> To jest mój stream. Narysuj siebie jako żabę wojaka reagującego na koło fortuny. Nie. Nie zrobię tego. Koło zrobione z tuńczyków, bo fortuna... Och, nie, tylko nie to. Weźmy najpierw kółko. Zrobimy je na jednym punkciku. Poprowadzimy je na środek. O, i wtedy możemy zrobić radiala. O, wiem, koło, po którym na tej zewnętrznej obręczy biegają żaby. Uuu, ta noga jest za długa, albo ta jest za krótka. Co jest powodem? Co jest problemem? Odpowiedź artysta. Szybka test waifu z Persony 5. Pani doktor? Tylko to kojarzę. Tata jest najlepszy. Coffee Dad. Nie wiem, jak on się nazywa. Sojiro. Ma świetny styl, gościu. Dzielimy linię włosów. Ta żabka jest happy. Pokażę wam sztuczkę. Jak w Photoshopie naciśniecie R, możecie obrócić sobie canvas. Ten nie ma siły. Rozumiem go. Czasami człowiek po prostu nie ma siły. Nawet żaba może nie mieć siły. Coś na tym kole fortuny? Możemy coś napisać. O, nazwy użytkowników z streama. No dobra. Jest Kucyk, Mikolo i Koko. Pisać nie umiem. To ładne o! Kochu. Hizom musi być. Porobię chmurki. Znowu zrobimy chmurki. W tarocie jest dużo chmurek. Proszę bardzo, to jest nasze koło fortuny. Jaki to będzie? Cesarz czy cesarzowa? Pan cesarz. Najpierw zróbmy tron, wiecie? Skupmy się na tych oczywistych rzeczach. Najpierw zróbmy tron. Tu, tu. O, my dog! Wygląda jak koń szachowy od przodu. Nie wiem, o czym <laughs> mówisz. Mnie faza na szachy niestety ominęła. Właśnie wpadłem na pewien pomysł, ale jest raczej za późno. Można by zrobić tego cesarza w stylu graficiarzy. W takim starym krześle narysowany na murze. Ciężej będzie w stylu graffiti zrobić coś. W ogóle, co myślicie o graffiti? Lubicie graffiti? Ja lubię ładnie zrobiony graffiti, ładny rysunek, ale jeśli to są tagi, to mnie to irytuje. A najgorsze jest to, jak dopiero co na odświeżonym budynku już się pojawi jakiś tag. Jeśli ktoś jest rebelem i chce popisać sobie coś przeciwko państwu, to nie piszcie tego na kamienicach czy na miejscach, gdzie ludzie, którzy nie mają nic związanego z rządem, żyją. Tylko spróbujcie na przykład sobie maznąć coś takiego na urzędzie miasta, no. Kozaki. To tak jak zabieranie dzieciom lizaków. Ruszasz najłatwiejszy z targetów i przy okazji się tylko uśmiechasz.
Dobra, wracamy, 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 wracamy. Nigdy nie widziałem Szczecina i nie wierzę, że istnieje. Tak podważam istnienie Szczecina. Są ludzie, którzy podważają istnienie Księżyca. Są ludzie, którzy podważają wiele istnień. Księżyc jest lepszy niż słońce, bo świeci w nocy, kiedy jest ciemno, a nie jak bezużyteczne słońce, co świeci w dzień, jak jest jasno. <laughs> Chcesz wylądować na słońcu, to leć w nocy. Tutaj takie oczki. Patrzcie, jak się patrzy na nas Emperor. W sumie nie patrzy się na nas, bo ma żabie oczy, no ale... <laughs> Zrobimy mu tutaj gardziołko, tu miałby klatę i wtedy tutaj ręce by szły. Wszyscy wiedzą, że napakowany cesarz lepszy niż taki nie. O kurde, chciałem mieć takiego króla. Jakbyśmy mogli nazwać tę królewską żabę Antonio. Antonio I, król wszystkich płazów, pan jezior i skrzeku. O jest. Bardzo dużo zostawiłem pustej przestrzeni, widzicie? Tutaj. I nie wiem, czym ją wypełnić teraz. Zróbmy, że będzie miał miecz w jednej ręce. Jego tron będzie troszeczkę porośnięty. Czy tak by liść od spodu wyglądał? Nie. Tak? Nie? Nie. Będzie tu większe i będzie się po prostu zwężać. O. O jest. Dobra, trochę lepiej. Można by zrobić tu jeszcze większy liść, który jest bliżej. Tutaj roślinki dodamy. Tu jakiś bluszczyk czy coś. Te drzewa są jeszcze wyższe niż te roślinki tutaj. Okej. To jest nasz władca. Władca Antonio I. Idziemy dalej. Powściągliwość czy śmierć? Okej. Bocian. Znowu bociana? No dobra, to ma wyglądać troszkę jak... Słów mi brakuje. Dużo błota, bagna. O, Jezu. Kto wymyślił ten język? Taki trudny, język polski. Tu będzie taka na plecach leżeć żaba. Skalpel. Za późno. Tyle pomysłów jest, tyle osób. Zachęcam do spróbowania samemu. Tutaj jedna nóżka, tutaj druga nóżka. Żabia pupa. Bary. Skupiaj się na tych rzeczach, które są ważniejsze. <laughs> Nie na dupsku żaby, tylko na tym, że żaba nie żyje. Ja jej rękę dałem. Gdzie jej twarz dałem. Ja jej wszystko dałem. Dead. No i dobra, i teraz można zrobić stojącą postać bociana. Czy bocian stoi tak jak czapla na jednej nodze? Chyba tak. Bociany żywią się żabami, ale to chyba nie jest ich główny przysmak. Nie pamiętam. Nie wiem, co jest głównym przysmakiem bocianów. Wydaje mi się, że pewnie jakieś szczury czy inne małe stworzenia. Wiecie, to jest polski krajobraz, bagno i te sprawy. <laughs> Wszędzie jest pusto, widać tylko bociana, który zabija żabę. To była śmierć.
I go. Słońce! Słońce, we do the sun. Here comes the sun. Turururu. O, wiecie, co trzeba zrobić? Żabę, która się wygrzewa na słońcu. Na takim kamieniu czy coś. Słońce będzie gdzieś tu. Kinol. Creepy słońce. Jest, żaba. Żaba na kamieniu. Tutaj zrobię sobie dzióbek jej. A, fuck, zrobiłem na tej samej warstwie. Dobra, już, już, już nie chce mi się kombinować. Będzie miała taki wywalony bandzioch. Puśćmy tą nogę do przodu. Mogę wydłużyć trochę ten kamień. Ma sobie leżak z kamienia lepszy. Jest. Patrzcie, opala się jak cholera Polak nad morzem. Chociaż wiecie, czego brakuje, żeby był Polak nad morzem? Parawanów. What's the point? Jaki jest sens tych parawanów? Wiem, czemu mają służyć, ale nie wiem. Ale nie wiem. Wiem, ale nie wiem. Czas się pozbyć tego brzydkiego słońca. Ja chcę creepy zrobić i zrobimy creepy. Tak już będzie. Tutaj usta. Czemu rysowanie creepy twarzy tak naturalnie tobie idzie? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ma ochotę na tę żabę. Właśnie widzę, jak ci gładko idzie. Kolejna osoba mi zwraca uwagę, że gładko mi idzie z rysowaniem creepy twarzy. Zastanawiam się czemu. Why? Kompleksy we mnie jakieś odpaliliście, których nie wiedziałem, że mam w sobie. O, jakiś ogródek możemy zrobić tak, jak tam był z tyłu. Patrzcie, zrobimy, że tutaj będzie słonecznik. Patrzy się z taką miną, bo zazdrości, że słońce wybrało żabę, a nie słonecznik. Słonecznik, to będzie słonecznik. To była miazga i masakra. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, suba, komentarz. Ja jestem Paskal, a to był zaszczyt. Do widzenia.